Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest pierwszy odcinek z Beyond Two Souls. Z Beyonda. Zaczynamy naszą nową serię na kanale. Historia Jodie w oryginalnej kolejności. Historia Jodie w oryginalnej kolejności. Albo w chronologicznej kolejności. Nie no, weźmy sobie oryginał. Weźmy sobie jednego gracza. Klawiatura, myszka. No niech będzie. Czy gram to często? Dobra, no niech będzie, że gram często. Zapisuję stan w określonych miejscach. Nie włączaj systemu, gdy w prawym dolnym rogu miga ikona zapisu. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Jak coś, jest to nagrywane na żywo.
Urodziłem się z osobliwym darem.
No, z jakim osobliwym darem się narodziłaś, Jodie?
Jestem w stanie dostrzec coś, czego wcześniej nie mógł zobaczyć żaden człowiek.
Jesteś tego pewna?
Wszystko zaczyna mi się mieszać. Obrazy, dźwięki, zapachy. Nie mogę zapomnieć. Muszę uporządkować wszystko, co się wydarzyło. Pamiętać, kim jestem. Żeby opowiedzieć swoją historię, mogę zacząć w tym miejscu.
A co się takiego wydarzyło, Jodie? Hmm.
Znalazłem panią przy drodze na kompletnym odludziu. Wypadek?
Nie sądzę.
Czy ktoś panią skrzywdził?
Raczej nikt mnie nie skrzywdził, ale mogło tak się wydarzyć, a i owszem, muszę przyznać, panie policjancie.
Jakieś imię?
A nie posiadam.
Ma pani rodzinę?
A co to takiego?
Kogoś, kto panią zna?
A kiedyś ktoś taki był, paru bezdomnych.
Niezbyt pani rozmowna.
A tego nie mogę zaprzeczyć, jestem mało rozmownym człowiekiem.
Proszę pozwolić mi sobie pomóc.
A nie powiedz, nie powiem, nie pozwolę sobie pomóc, jak najbardziej nie.
Ciężka sprawa. To blizna? Świeża?
Jutro ewentualnie odpalę się na YouTubie, zobaczę jak będzie na YouTubie.
Musisz ich powstrzymać. Oni nie mają pojęcia, z czym walczą. Niech zaczekają na mnie.
Bardzo dobrze.
Chryste, panie, połącz się z nimi. Musisz ich zaraz powstrzymać. Durnie. Przeklęci durnie.
Wiem. Idą tu.
Oczywiście, że do ciebie idą, bo gdzie inaczej mogliby iść? Zaraz zrobisz z nich kapuśniaka, Jodie. Oh yeah.
Chwila, no co jest grane?
Dziewczyna, którą przywiozłeś, gdzie jest?
Rozpoczynamy akcję. Beyond Two Souls. No, jestem ciekawy, jak to się ładnie potoczy. Nie ma jej. Albo i jest. Zwalnia miejsce pan szeryf. I komisariat został rozwalony. To się nazywa jadka.
Jodie, coś ty zrobiła.
Nic takiego przecież nie zrobiła, nie widzisz? Ktoś tam ogląda, ale się nie wita. Tu nie ma rekwita. Eksperyment rozbita prolog. Okej. Okej, jak najbardziej. Jestem za takim podejściem do ludzi.
A, tu jesteś.
No, gdzie mogła być indziej?
Jak się miewasz? Dobrze? <laughs> Przykro mi, że przerywam ci w trakcie zabawy, ale już czas, kochanie.
Na co już czas, przyjacielu? Okej.
Wiecie co? Kamerę filmową bym wyłączył, bo... Chyba mogę. Dobra, czyli nie mogę tego wyłączyć niestety.
To chodźmy. Nathan już czeka.
Nathan czeka.
Mhm.
No i git.
Hej, Cole!
Cześć, Alan.
Siema, chłopaki. Wydaje mi się, że kiedyś dało się wyłączyć te czarne pasy spod góry.
Cześć, skarbie. Pięknie wyglądasz.
I jesteśmy.
Tak, to prawda.
Dobra.
Cześć, Jodie. Jak się dzisiaj czujesz?
Siema. Ja ciebie widziałem na cutscence przed chwilą. O. I co nam ciekawego powiesz dzisiaj, przyjacielu?
Okej, założymy ci to na głowę. Dobrze? To twoja korona.
No okej.
O, tak. <laughs> Wyglądasz jak królewna.
Królewna? Mam nadzieję, że nie Fiona.
Wszystko będzie dobrze.
Hmm.
Jakby co, jestem za drzwiami, okej?
Nie ma problemu, starszy kolego.
Jodie, słyszysz mnie?
Pewnie, że cię słyszę.
Dobra, zaczynamy. Kathleen jest za drzwiami. Ma dokładnie takie same karty, co ty. Powiemy jej, żeby jedną wybrała, a ty spróbujesz nam wskazać, która to karta. Dasz sobie radę?
Pewnie.
Dobrze. Dobra, to zaczynamy. Pierwsza karta.
Dobra, gwiazdka.
Następna.
Kwadrat.
Następna.
Mam nadzieję, że się na nas nie obrazicie. Fala.
Świetnie, Jodie. Spróbujmy czegoś innego. W pokoju obok, na stole, leżą klocki. Myślisz, że je przewrócisz?
Oczywiście, przewróciliśmy klocki.
Dobrze, Jodie. Przesuniesz coś jeszcze w pokoju?
Dosyć. Przepraszam, ale wychodzę.
Okej, Jodie skarbie, kończymy eksperyment.
Okej.
Drzwi są zamknięte!
Nie, Kathleen, nie są zamknięte, pewnie się zacięły. Daj nam chwilę.
Wypuśćcie mnie teraz!
Okay.
Spokojnie, Kathleen, otwórz drzwi.
<laughs> Już tam nas nie ma.
Przerwij to w tej chwili, Jodie. Koniec eksperymentu. Musisz to przerwać.
Nie mogę! Wypuśćcie mnie teraz! On mnie w ogóle nie słucha!
Spokojnie, Kathleen, już tam idziemy. Jodie, coś jest nie tak. Jest niedobrze. Wyciągnijcie ją!
No.
Coś tu jest! Coś jest w pomieszczeniu! Błagam! Błagam! Błagam, otwórzcie drzwi! Otwórzcie te cholerne drzwi! Otwórzcie te cholerne drzwi!
Zamknięte!
Wybacz je.
No, dobra, zabijamy.
Jodie! Już po wszystkim, Jodie. Już koniec.
Okej, prawie ją zabiliśmy, prawie się udało. Ah.
To się nigdy nie skończy.
Kiedyś się na pewno skończy, Jodie, nie ma problemu. Okej, dwadzieścia pięć procent graczy zrobiło to, co ja. Okej. Ambasada. Starsza Rory, widzę, parę lat, tak starsze. No, jestem ciekawy, mogłem wybrać wersję
Czuję, że wszyscy się na nas gapią.
chary-, y, tą chronologiczną.
Zgadza się, więc trzymaj fason, wszyscy patrzą.
A jeżeli coś się nie uda?
No to będziesz miała problem.
No, rozumiem.
Tak podejrzewałam. Upewniam się.
Najważniejsze to, żebyś była naturalna. Po prostu nic nie mów i się uśmiechaj.
Czy mam być naturalna, czy mam się jednak uśmiechać?
<laughs> Nice.
Nieźle, dowcip ci się wyostrzył.
Tylko gdy jestem przerażona.
Ryan, bardzo miło cię widzieć.
Nie wiem, pewnie nagram dwa odcinki dzisiaj z wami na streamie i na tym zakończymy.
Dziękuję, ekscelencjo. A to jest moja asystentka.
O, nikogo nie ma!
Nie wiedziałem, że amerykańska dyplomacja może być tak niezwykle olśniewająca.
O, Stasiowa.
Bardzo mi miło, Elizabeth.
A, ten stary, dobry youtuber.
Panowie, oddaję wam gospodarza. Porozmawiamy później.
Tymczasem, Ryan.
Yy, nie ma ustawionej kategorii Beyonda? Wait a moment. Nie no, według tego jest.
To fajnie, bo wcześniej też ją ustawiałem. Nie chcę bana na Twitchu.
Nie znosi mnie. Pewnie w myślach nabijał mnie na pal. Zauroczyłaś go.
Jestem zaszczycona.
A ciulowo.
Idę się pouśmiechać, a ty znajdziesz swoje miejsce.
Czyli w sumie tak jak zwykle.
Znasz wytyczne.
Żyćko, nie żyćko.
Ambasadorze, czy mogę na słówko?
W sumie opowiadałem na odcinku z Wiedźmina jakiś czas temu.
Muszę znaleźć osłonę miejsce.
Bodajże w piątek. Więc można sobie zobaczyć, co tam się u mnie podziało w ostatnim czasie.
Wszystko okej?
Tak. Nie, nie, w sumie to nie. Ja denerwuję się.
Trzymaj się planu, a będzie dobrze. Schowaj się gdzieś i zrób swoje.
Okej.
Łazienki. Dobra, lecimy do łazienki. Wbijamy. Wbijamy i robimy rozpierduchy. No.
فرجاء جوزي مرة أخرى إلى هناك من أجل بقية المشتريات.
Hmm?
أما أنا فقد اشتريت مقتنيات.
Dobra, zamknij się. Bardzo ładnie, Jodie, bardzo ładnie. Tak. Jak na prawdziwą królewnę przystało, musisz się zamknąć. Bieraj jakiegoś długopisa, ołówka, tak długopis. No tak, bo ołówek byś złamała przecież, jesteś bardzo silną kobietą.
Aiden, jesteś gotowy? W pokoju na górze znajdziesz duży obraz. Za nim jest sejf. To w nim są schowane dokumenty, których szukamy. Musisz uważać na kamery i strażników, rozumiesz? Szybko, Aiden. Bardzo mnie boli, kiedy się oddalasz.
Dobra.
Ostrożnie, Aiden. Nie możesz dotykać innych ludzi, gdy kimś sterujesz.
Dobra, wbijaj tutaj, bardzo ładnie.
I portret szejka. To jest to miejsce.
حبيب، ماذا تفعل؟
Kamery. Mówiłam, żeby się nimi najpierw zająć. To jest to miejsce.
أنت تعرف.
Aiden, wiesz, co robić. Kurwa. Musisz odwrócić uwagę strażnika.
يا غبي.
Dobra.
Okej.
Gabinet nie będzie teraz monitorowany. To nasza szansa.
A, to teraz z szejkiem tam pójdę.
O Boże. Aiden, to szaleństwo. Jeśli się zorientują, będzie po nas.
Nie mam zielonego pojęcia, kogo miałbym użyć, wiesz?
Musi to być jakiś przełącznik, żeby ruszyć obraz. Poszukaj go, Aiden.
Dobra, jest.
A teraz spróbuj otworzyć sejf. Świetnie. Musimy przeczytać dokumenty. Szybko. Już dłużej nie wytrzymam. Okej, nie ruszaj się.
No, udało się. Siemanko, graczu. Jak? Bardzo dobrze mi tu idzie czas, jak widać. Tylko się za bardzo skupiłem na gierce, że nawet nie zauważyłem, że graczu mi pisze, no. Jezus Maria, ja zaraz widzę, jak będę klikać milion przycisków jedną ręką. Bardzo fajną gierkę sobie gram, wiesz? O paranormalnych stworzeniach.
هل من أحد هناك؟ الرجاء الخروج من هناك على الفور.
ولكن ماذا تفعل هنا؟ إن خمر هد انصرف من هنا.
No. Co tam mi ciekawego powiesz?
سأنصرف.
Przykro mi, ale ja nie mogę ci pomóc. Powodzenia.
Okej. No i nice. Wyglądasz jak kupa nieszczęść, Jodie. Bo Jodie tak naprawdę jest w ciąży, no. Kurwa. Skąd te teksty mi się radzą, tego nie wie nikt. O.
Jodie, wszystko gra?
Zostaw mnie! Chcę stąd wyjść.
Okej, wychodzimy.
No. Sułtan się niczego nie spodziewa. No, czegoś nie odkryłem. Ale dziękuję wam za oglądanie pierwszego odcinka z Beyond Two Souls. Pomiędzy dwoma duszami. Powyżej dwóch dusz. Widzimy się w następnym odcinku już wkrótce. Cześć i czołem. Hej!